Ligawki powstały jeszcze dawniej, dawniej, za dawniejszych czasów, bo to jest sprzęt pasterski, instrument. Z tym, że tymi ligawkami się posługiwali, porozumiewali, pasterze mieli ich i po prostu paśli owce, to mieli to, to owce rozumieli, jak zagrał, związany był z tym, a to normalnie po wsiach mieli, to jeden do drugiego prze, i to i przegrywał i jeden drugiego słyszał i wiedział, o co chodzi. To znaczy, że przeważnie się używało to, jak na wsiach, to w, w adwencie. I to jest ligawka, która po prostu w adwent, przez cały adwent to używano było, bo w, taki, w takie normalne miesiące to no nie. I tak, i co to mogę, także oni się porozumiewali to wszystko, na przykład jak, jak mówił, że kiedyś, kiedyś jeszcze te obławy były niemieckie, coś takiego.
W czasie drugiej wojny światowej.
Przy drugiej wojnie światowej to, to porozumiewali się, że tego, co jak je się układa, no, z tym, bo to były partyzantki i także tego. No i z kolei i to grane było przeważnie później w Wigilię. Wigilię to jest taki dzień, który budzi wszystkich do, na pasterkę. I tak, to, to jest taka melodia. Umarli, umarli, wstawajcie na sąd Boży. Umarli, umarli, wstawajcie na sąd Boży. To taki, to taki był, taki melodia taka była, no po prostu. No poza tym to ja tak więcej tak to ja... <laughs> Nie, nie, nie tego, no.
A pasterze zwoływali trzodę tymi ligawkami.
<clears throat> Zbawiwali trzodę, tak. Przeważnie owce to już, one znali, pasterze mieli, to owce przyzwyczajone. Oni widzieli, jak południe, to on go zatrąbił, już szli z nim, on pierwszy, a on za nim. I, i na przykład jak, no, na wieczór tak samo, bo to czasem to cały dzień pas, pasali na, na tym, na, na, na pastwiskach, jak nie, no to tak na południe wracali, do, bo owce się musiały napić. To trzeba było napędzić, on szedł pierwszy, owca za nim, bo tak przyzwyczajone były. No i po prostu zagranie, to oni jak dalej się rozbiegli, to już słyszeli ten hejnał po prostu te ligawki i już wiedzieli, że o co chodzi i zrozumieli. No a resztę to tak, no i jak, jak mówię, na Boże Narodzenie to też, to jest specjalnie, to, to dawali znaki, że na pasterkę trzeba się szykować, że do kościoła, czy coś takiego, no.
Kiedyś to miało znaczenie praktyczne, bo zegarów nie mieli.
No, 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 no. Także to w ten sposób się posługiwali ligawkami.